Proszę popatrzeć, jakie ciekawe rodzaje kalcytów. Kalcytów, innych minerałów, takie nacieki, takie ładne minerały, a to takie postacie całe z minerałów, z takie posążki. No wszędzie tego jest bardzo dużo. A ja teraz chcę zobaczyć,
Sorry. Entonces va a ser de 3/4, doña María.
jaki jaguar obsydianu o góry, a tu taka maska. Wszystko związane z kulturą Majów. Niesamowite. Przepiękne. Przepiękne. Idę i nadziwić się nie mogę, bo takich jest tu dużo różnorodnych. A jakie maski, figurki jakie przepiękne. A to jak kolorowe, ciekawe. Tu jaka parodia szkieletu człowieka. Taka czarna. O, teraz trochę ładniejsza. A tam z kolei tutaj, co za maska. No i widać, że to ja filmuję. O, taka czarna. Piękna dekoracja. Jest meksykańska flaga. I tak. No naprawdę. Jestem zachwycony. Przepiękne rzeczy. Nie będę komentował.
Looks like this. Cheaper, the same material, but it's a different table.
No dosyć tego. Obłędnie.